O, nareszcie się obudziłeś, bo myślałem, że już nie żyjesz. Co się stało? Gdzie ja jestem i kim ty jesteś? To nieważne, kim ja jestem, ale jeśli mi pomożesz, to dostaniesz 200 złotych. No to w czym mogę pomóc? Niedaleko mojego domu kręci się jakaś dziwna postać w kapturze. To jak zabijesz ją? Dobrze, zabiję ją. Hej ty koleś, pewien człowiek kazał mi cię zabić, gdyż kręcisz się niedaleko jego domu.
Ech, jesteś żałosny, bo myślisz, że mnie zabijesz, ale i tak przeznaczenie cię nie ominie i zginiesz z ręki mojego mistrza.
Cholera, to był nekrofil, no ale na szczęście zwyciężyłem, idę teraz po moją wypłatę. Ej, gdzie jest ten koleś? Zrobił mnie w bambuko, a niech go tylko dorwę, to łeb mu upierdolę. Witaj przybyszu, na mojej farmie jestem Owen i czy czegoś potrzebujesz? Witaj, ja jestem Nigel i muszę się dostać do miasta, czy masz jakieś propozycje? Mógłbyś zanieść tę paczkę jednemu z kupców, który nazywa się Karim, znajdziesz go na targu, a jeśli straż cię zatrzyma, to powiedz, że ja cię przysłałem. Wielkie dzięki Owenie, może jeszcze się spotkamy. Hej ty, zatrzymaj się, po co chcesz wejść do miasta? Jestem posłańcem jednego z farmerów, który kazał mi zanieść tą paczkę jednemu ze swoich kupców. Ech, no dobra, możesz wejść. Witaj, czy ty jesteś Karim? A jeśli tak, to co? To wiedz, że Owen oddaje twoją paczkę. O, moja paczka, proszę, masz 20 złotych za paczkę. Hej ty, tak na serio to jesteś posłańcem farmerów, bo jakoś mi nie wyglądasz na posłańca, tylko jakiegoś łowcę nagród. Tak w zasadzie to musiałem się jakoś dostać do miasta, a tak w ogóle nazywam się Nigel i jestem łowcą nagród. Jak masz dla mnie jakieś zlecenie, to płacisz teraz. Nie, nie mam dla ciebie żadnego zlecenia, tylko chciałem powiedzieć, że nazywam się Morlot i jak chcesz, to możemy iść do knajpy, jak coś to ja stawiam.
Więc Nigel, co cię tu sprowadza, bo widać, że nie przybyłeś odpocząć. Tak, masz rację, nie przybyłem tu odpocząć, bo widzisz, zeszłej nocy znalazł mnie pewien koleś i powiedział, że w pobliżu jego domu grasuje jakaś postać w kapturze. Powiedział, że jak go zabiję, to dostanę 200 złotych. Kiedy znalazłem tą postać w kapturze, okazało się, że to jest nekrofil. Na szczęście udało mi się go pokonać. Kiedy wróciłem nad ranem po zapłatę, to tego kolesia już nie było. Z tego co wiem, to jego dom leżał niedaleko miasta, więc pomyślałem, że tam uciekł, ale się myliłem. No to mówi się trudno, bo pewnie już go nie znajdziesz. Dobra, chodź ze mną spotkać się z moimi kumplami. Poznaj moich kumpli Skippera i Biffa. Skipper to półwojownik, półmag, tworzy dla nas mikstury lecznicze. Kiedyś jak tworzył mikstury z wnętrzności pełzaczy, to coś poszło nie tak i nastąpił wybuch, przez co Skipper stracił jedno oko. Biff to kowal, który tworzy dla nas niesamowite bronie, tarcze i pancerze. Do tworzenia mieczy czy innych rzeczy nie używa tylko magicznej rudy, ale także srebra, żelaza, rubinu i platyny. Miło mi cię poznać, Nigel. Jak będziesz potrzebował jakiś mikstur, to będę w mieście. Jak będziesz potrzebować nowego pancerza czy broni, to jestem na farmie Onara. Miło mi was poznać. Wpadłem na genialny pomysł, może nazwijmy się Drużyna Czarnej Perły. Będziemy zabijać różne potwory typu zębacze, ogniste jaszczury, trole, no i będziemy też pomagać ludziom, co wy na to? Ja jestem za, ja też. I ja też. To w takim razie wracajmy do miasta. Hej, a co to? Ratunku, miasto zostało zaatakowane przez jakąś bestię. Dobra, chodźmy pomóc miastu zabić tą bestię. To nasza szansa, żeby się wykazać. Udało nam się, bestia została zabita. Nie mogę uwierzyć, że zabiliśmy tego potwora. Chłopaki, jakiś koleś idzie w naszą stronę. Hej, czy to wy zabiliście tą bestię? Tak, to my, a o co chodzi? Lord Hagen chce się z wami widzieć, podobno ma dla was 3 nagrody.
Stać, a wy dokąd? My do Lorda Hagena, podobno chciał się z nami widzieć. Ach to wy, możecie wyjść. O witajcie, chciałem wam podziękować za uratowanie miasta, a tak poza tym to jak się nazywacie? Jesteśmy drużyna Czarnej Perły, ja nazywam się Nigela, to moi kumple Morlot, Skipper i Biff. Słyszałem, że ma pan dla nas 3 nagrody. Ależ naturalnie, pierwsza nagroda to 1000 złotych. Druga nagroda to zbroja wykuta przez kowala mieszkającego w dolnej części miasta. Trzecia nagroda to, że mam dla was misję. Jaką znowu misję? Musicie wyruszyć do Górniczej Doliny i sprawdzić, co się stało z ekspedycją paladynów pod dowództwem kapitana Garonda, która miała za zadanie dostarczać nam informacje o wydobywaniu magicznej rudy. W walizce z pieniędzmi jest klucz na przełęcz do doliny, jeśli się podejmiecie tej misji, to dodatkowo dorzucę 500 złotych. Na wykonanie zadania macie 2 tygodnie. No kurwa mać, skończyliśmy niedawno zabijanie potwora, a już dostajemy nowego questa, ale do Górniczej Doliny pójdziemy za 2 dni, a teraz to musimy znaleźć sobie jakąś bazę, bo nie będziemy nocować w hotelu, bo przerąbiemy kasę na jakieś twarde i gówniane łóżka z dupy węża. Ma ktoś jakieś propozycje na naszą siedzibę? Ja mam i to 3 propozycje na naszą bazę. Pierwsza to plaża przy latarni morskiej, druga to dziwna wieża za miastem. Słyszałem plotki, że w nocy słychać tam jakieś wrzaski i inne podobne rzeczy, a trzecia to karczma Rola, jest całkiem niedaleko miasta i farmy Onara. Więc którą wybieracie? Po zdecydowaniu się wybieramy karczmę Rola. Karczma Sherol na pewno się zgodzi, żebyśmy mieli tam bazę. Dobra, lepiej już chodźmy do karczmy.